Cześć. Idę na spacer. Jest pięknie zielono, chociaż chłodno. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj przez przypadek oglądałam fragment wiadomości. Fragment wiadomości TVN-u. Może nawet nie tyle oglądałam, co słyszałam, bo nie wiem, co to za dziennikarka snuła te opowieści. W każdym razie bardzo mocno straszyła, szczególnie Nowym Jorkiem, że specjalne samochody, zamrażarki stoją, bo nie nadążają chować ludzi. Bo zmarło, nie wiem, 70, 700 w ciągu tygodnia. Nie wiem. Jakieś takie liczby podawała, że cały szereg wielkich ciężarówek, lodówek stoją. Ludzie, miasto Nowy Jork według danych z 2018 roku liczy sobie gdzieś około 8,5 miliona ludzi. Jeśli weźmiemy, tak jak przewiduje statystyka, zgony to jest około 11%, tak jest statystycznie we wszystkich krajach, możecie sobie to sprawdzić. To to jest około 90 tysięcy rocznie. 90 tysięcy. Ja mówię o samym mieście Nowy Jork, nie stanie. A nie wiem, czy ta pani podawała w stanie Nowy Jork, czy w mieście, nie wiem. Nie słuchałam dokładnie. W każdym razie, jeżeli weźmiecie te 90 tysięcy zgonów na to miasto Nowy Jork, to miesięcznie wam wyjdzie nie mniej więcej tylko około 8 tysięcy zgonów. No, przepraszam, jak nagle umrze 70 osób w ciągu dnia, to co musi stać, tak jak pokazywali, 20 ciężarówek chłodni? O czym jest ta mowa? Bo ja naprawdę tego nie rozumiem. To są tak bzdurne informacje. Jeżeli ktoś z nas umieszcza coś na Facebooku, co się Facebookowi nie podoba, Co według Facebooka albo według YouTube'a jest fejkiem, to nam to usuwają. A tu pani w wiadomościach podaje bzdurne rzeczy, które wyliczone, nie wiem, no tak na zdrowy rozsądek. Matematyka, no po prostu matematyka, najprostsza matematyka statystyczna, się bierze liczby, dzieli na dni, przelicza, jak to wygląda. Nie pasuje? I nas straszą po raz kolejny. Dodatkowo pani opowiada, jako cud mniemany krakowiacy czy górale, jak to tysiące naukowców zajmuje się wynalezieniem nowej szczepionki. To popatrzmy teraz sobie na dane statystyczne w Polsce. Dane statystyczne w Polsce, na przykład dotyczące umieralności na choroby nowotworowe, i tu znowu posłużę się liczbami. Średnio w Polsce w 2018 roku umarło ponad 414 tysięcy ludzi. Z tego 1/4 na choroby nowotworowe. Okej. 1/4 z 414 to jest dobre ponad 100 tysięcy ludzi. Czyli gdzieś około 8300 do 8,5 tysiąca miesięcznie umiera na choroby nowotworowe. Czy jakiś geniusz się znalazł i wpadł na taki cudowny pomysł, żeby wymyślić szczepionkę na raka? Co, że nie można? A na koronawirusa można. <laughs> No wiecie co? To jest po prostu śmiechu warte. Czy nam już zabrakło zdrowego rozsądku, odrobiny sceptycyzmu, żeby przestać ślepo wierzyć w te kretyńskie dane, które nam ciągle pokazują? Przecież to osobie, która myśli, ogólnie rzecz biorąc myśli, chyba się nie mieści w głowie. Nie będę upierdliwym poszukiwaczem prawdy. Prawda po prostu jest. Prawda to jest coś, co istnieje. Tylko my po prostu nie zawsze ją zauważamy. Dlaczego jej nie zauważamy?
Bo wciśnięto w nas stereotypy. Bo ktoś nas nauczył tak, a nie inaczej postrzegać świat, siebie, ludzi. Nauczono nas wielu rzeczy. I tak nam zostało. I tak nam często, gęsto zostaje. Nie analizujemy, nie sprawdzamy, nie zastanawiamy się. Po prostu przyjmujemy na wiarę to, co ktoś nam powiedział. No bo powiedział jeden naukowiec, drugi naukowiec, trzeci naukowiec, czwarty powiedział zupełnie co innego. No ale jak czwarty powiedział co innego, to znaczy, że jakiś nienormalny. To znaczy, że co? Że on jest chory? Ja jestem chora? Nie wiem. A może byśmy tak włączyli trochę więcej myślenia i zastanowili się, czy może ten czwarty nie ma racji. A może piąty, który zupełnie inaczej mówi. Interesuje mnie, dlaczego usuwa się z polskiego YouTube'a wiele filmów. Dlaczego usuwa się filmy Davida Icke'a, wiele filmów Bruce'a Liptona. Dlaczego się to robi? Ktoś mi powie? Chciałabym to wiedzieć. Nie wiem. Dlatego proponuję Wam wszystkim zajrzeć do statystyki, użyć najprostszej rzeczy, jakiej można, czyli podzielić sobie ilość zgonów na miesiące w danym kraju i zobaczyć, ile z tego, co nam opowiadają, jest prawdą, <laughs> a ile jest oficjalnym fejkiem, bo ja tak to określam. To jest oficjalny fejk, który akurat w przeciwieństwie do tego, co my napiszemy, jest oficjalny, a dlatego powinniśmy w niego wierzyć. No ja właśnie dlatego nie wierzę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.